Witaj na kanale TripNavigo kropka p l, miejscu, gdzie odkrywamy najciekawsze zakątki Polski i Europy. Zasubskrybuj nasz kanał, jeśli interesuje Cię historia, turystyka i niezwykłe miejsca, które warto odwiedzić. A po więcej ciekawostek i rabatów na podróże, zajrzyj na naszą stronę tripnavigo kropka p l. Dziś zabieram Cię do Wałbrzycha, miasta, które przez wieki było jednym z najważniejszych ośrodków Dolnego Śląska. Choć dziś znane jest z majestatycznego zamku Książ, jego historia zaczęła się znacznie wcześniej. Wałbrzych powstał jako osada handlowa już w średniowieczu. Pierwsze wzmianki o miejscowości pochodzą z drugiej połowy trzynastego wieku, gdy ziemie te należały do księstwa świdnicko-jaworskiego, rządzonego przez Piastów. Wkrótce potem Wałbrzych stał się częścią Królestwa Czech, a później, podobnie jak cały Śląsk, przeszedł pod panowanie Habsburgów, a następnie Prus. Na przestrzeni wieków miasto rozwijało się dzięki górnictwu i przemysłowi włókienniczemu. W dziewiętnastym wieku Wałbrzych zyskał rangę jednego z najważniejszych ośrodków przemysłowych w tej części Europy. Słynne kopalnie węgla kamiennego i fabryki porcelany przyniosły mu przydomek Czarnego Serca Dolnego Śląska. Po drugiej wojnie światowej miasto zostało włączone do Polski, a jego niemiecka ludność została wysiedlona. W jej miejsce przybyli nowi mieszkańcy, głównie z Kresów Wschodnich. To właśnie po wojnie rozpoczął się nowy rozdział w dziejach Wałbrzycha. Trudny, pełen wyzwań, ale też fascynujący. W sercu Wałbrzycha znajduje się rynek, który choć nie tak okazały jak w niektórych miastach Dolnego Śląska, ma swój wyjątkowy urok. Otaczają go kolorowe kamieniczki, wiele z nich odrestaurowanych, a na środku stoi klasycystyczny ratusz, zbudowany w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. To właśnie tu koncentruje się życie miejskie. Kawiarnie, restauracje i wydarzenia kulturalne. Warto także zwrócić uwagę na pobliską starą kopalnię. Unikalne Muzeum Techniki, które przypomina o górniczej przeszłości miasta. To miejsce, w którym historia łączy się z nowoczesnością, a dawne wyrobiska przemieniają się w przestrzenie wystaw, warsztatów i koncertów. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć złożoną historię Dolnego Śląska, Wałbrzych będzie doskonałym miejscem, by zacząć tę podróż. Subskrybuj TripNavigo kropka p l po więcej filmów o najciekawszych miejscach w Polsce i Europie. Odwiedź też naszą stronę tripnavigo kropka p l i zapisz się na newsletter. Czekają tam na Ciebie inspiracje i rabaty na podróże.